Cześć!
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 Z tej strony Kasia i Mariusz Marcinkowscy oraz...
Beata i Piotrek Paszkowscy.
Chcielibyśmy Was dzisiaj zaprosić na wyjątkowe wydarzenie dla małżeństw, które nazywa się Seminarium Małżeńskie.
No właśnie, czemu seminarium? Bo seminarium to określenie na szkółkę roślin, chociaż może mieć różne skojarzenia. Czyli jest to miejsce, w którym no właśnie jest jakiś wzrost, jest dojrzewanie, jest rozkwitanie i owocowanie i myślę, że każde małżeństwo bardzo tego też pragnie.
Tak, to będzie cykl pięciu spotkań um, osnutych wokół takich tematów jak formacja małżeńska, historia wspólna, historia życia, więź, świętość.
Tak, i te pięć spotkań, które będzie, zacznie się szesnastego maja, czyli już za tydzień o dwudziestej. Wszystkie szczegóły są dostępne na w w w kropka seminarium małżeńskie kropka p l bez polskich znaków. Cały kurs jest zdalny. Być może uda nam się zrobić jedno spotkanie w czerwcu na żywo w jakimś miejscu, ale póki co, póki mamy te obostrzenia, które mamy, robimy kurs zdalnie, więc nie macie wymówek, zapisujcie się i czekamy na wasze zapisy.
Mimo że będzie to zdalnie, postaramy się zrobić tak, żeby to było na tyle interaktywnie i ciekawie, żeby każdy mógł z tego skorzystać. Nieważne, czy masz trzy lata stażu małżeńskiego, czy trzydzieści trzy lata, dla każdego znajdzie się przestrzeń, a te nasze wspólne historie będą też okazją do dzielenia się różnymi historiami z naszego życia. Hasłem tego seminarium małżeńskiego jest narodzić się na nowo. I ty, i wy w waszym małżeństwie możecie narodzić się na nowo, by być jeszcze piękniejszym małżeństwem, jeszcze lepiej służyć Panu Bogu i sobie nawzajem. Zapraszamy. Pa! Cześć!
Chodźcie do nas! <laughs> Chodźcie z nami.
Wstańcie i chodźmy, ruszcie z kanapy.
Dobra, już starczy, tak? Było okej?
Koniec kanapy.
Było okej?
Jak poszło?
Moim zdaniem było okej, no. Nie wiem, tylko czy Stefana było słychać, że mężczyzna.
Jak chcecie, możemy, możemy jeszcze raz powtórzyć ten klucz, jak chcecie. Chcecie, czy nie chcecie? Decyzja?
Nie wiem, ja nie wiem, czy jest sens powtarzać. Myślę, że na spontanie było w lesie, myślę, że nie ma sensu.
Nie, mi się wydaje, że spoko. Tak, jakby to.
Chyba że coś ma, musicie jeszcze coś powtórzyć albo coś powiedzieć.
Jakby co, byliśmy bardzo spontaniczni.